Przed chwilą nagrałem filmik na TikToka i pierwszą rzeczą, którą y, skomentowała jedna z osób obserwujących, y, jest tłumaczenie y, osoby i rzeczy, którą ja skomentowałem, szukanie usprawiedliwienia, szukanie wymówki, y, tłumaczenie, czemu ta osoba nic nie zrobiła, tłumaczenie, dlaczego ta osoba nie mogła czegoś zrobić. Nie szukanie rozwiązania, nie e, szukanie e, merytorycznej jakiejś formy, tylko zabawienie się w prawnika osoby, która na przykład e, coś nagrywa. Ja na przykład mówię, że trzeba byłoby to zgłosić, można podjąć takie, takie i takie działanie, a osoba przychodzi i szuka od razu dla autora na przykład jakiegoś filmiku czy zdjęcia wymówki, tłumaczenia, dlaczego ta osoba nic nie mogła zrobić. Dlaczego nam tak łatwo przychodzi usprawiedliwianie czyjegoś braku zrobienia czegoś? Czyżbyśmy przekładali to na siebie? Jakbyśmy na przykład znaleźli kota bezdomnego, to też szukalibyśmy sobie wymówek, żeby nic nie zrobić albo zrobić mniej? Albo oczekiwalibyśmy też, że jeżeli my kogoś bronimy i szukamy dla niego wymówek, to jak my coś takiego zrobimy, to żeby ktoś też szukał dla nas wymówek? Ja wiem, że jest wygodniej znaleźć wymówkę, znaleźć wytłumaczenie, znaleźć powód, dlaczego nie. Sęk w tym, żeby nie szukać wymówek, a szukać takich metod, żeby temat rozwiązać. I nie mówię, że te sprawy są łatwe, że są proste, że są bez, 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 bezkolizyjne z, z urzędnikami, z innymi ludźmi, z fundacjami, z prawem. Ja wiem, że to są rzeczy kolidujące, nieprzyjemne, takie, które narażają człowieka na nerwy, które narażają człowieka na, na, jaki, na jakąś formę dyskomfortu. No ale jeżeli chcemy coś zmieniać, chcemy, żeby było lepiej, to ten dyskomfort niestety musimy w mniejszym lub większym stopniu znieść. Pozdrawiam serdecznie i życzę mniej usprawiedliwiania, a więcej szukania rozwiązań. Wszystkiego dobrego.